Cześć! W dzisiejszym filmiku opowiemy sobie o tym, jak funkcjonuje nasz organizm, jak działa apetyt, co ma wpływ na jego wzrost bądź spadek. Zanim zaczniesz odchudzanie, czyli stosowanie jakiejś diety odchudzającej, powinieneś zapoznać się właśnie z tym filmikiem, z tym materiałem, aby mieć takie podstawowe informacje dotyczące funkcjonowania naszego organizmu. Przede wszystkim nie bez powodu mówi się, że odchudzanie zaczyna się w głowie. Dotyczy to nie tylko jakichś aspektów psychologicznych, budowania motywacji czy dążenia do celów, ale właśnie również funkcjonowania naszego organizmu. I teraz tak, w naszym mózgu, wszystkim jakby rządzi nasz mózg. To tutaj znajduje się ośrodek głodu i sytości, kierujący naszym apetytem. Dokładnie ośrodek głodu i sytości znajduje się w podwzgórzu. Stosując dietę, jakąkolwiek dietę, która ogranicza kalorie, niekoniecznie ta utrata zbędnych kilogramów jest utrudniona zmniejszeniem kalorii czy zmniejszeniem ilości pożywienia. Wręcz przeciwnie, tego pożywienia jest dużo, my powinniśmy być nasyceni, jednak wszystkim właśnie rządzi nasz mózg. On traktuje odchudzanie jako sygnał zagrożenia, czyli nawet jeśli będziemy podczas diety, najlepiej ułożonej oczywiście przez specjalistę, wówczas ta dieta będzie racjonalna i na pewno tych kalorii nie będzie za mało, ale organizm traktuje właśnie taką dietę jako sygnał zagrożenia i spowalnia tempo naszej przemiany materii. Czyli wszystko siedzi i dzieje się tutaj w naszym mózgu, w podwzgórzu. Podwzgórze kieruje naszym apetytem. Mamy większą chęć na spożywanie przeróżnych produktów, a dodatkowo jeśli te produkty są jeszcze zakazane w diecie, to mamy jeszcze większą na nie ochotę. Także tak to wygląda z tego punktu widzenia, jeśli chodzi o apetyt. Natomiast musicie również wiedzieć, że tutaj podczas stosowania tej diety odchudzającej bardzo często obserwujemy taki spadek albo zatrzymanie się masy ciała, na przykład po miesiącu czy po 2 miesiącach stosowania diety. To właśnie jest spowodowane taką obroną naszego ciała, naszego organizmu. Tempo przemiany materii się spowalnia, nasz organizm broni się, a my musimy temu przeciwdziałać. Jeśli <clears throat> chodzi o jakby wprowadzanie różnych zmian w nasze odżywianie, możemy to funkcjonowanie organizmu jakoś troszeczkę przestawić. Przede wszystkim warto zapoznać się z takimi zaleceniami. Musimy wprowadzić parę zmian, które ułatwią nam Rozpoczęcie procesu odchudzania. Są to zmiany typowe w zachowaniu, a nie w stosowaniu diety. Przede wszystkim musimy wiedzieć o tym, że nie należy jeść przed telewizorem, nie należy jeść podczas czytania książki, zajmować się czymś innym oprócz jedzenia, ponieważ wówczas zazwyczaj jemy około 30% więcej energii niż jakbyśmy to robili przy stole z rodziną. Także teraz zrób sobie takie ćwiczenie. Porównaj ilość spożytych kalorii, spożytego pożywienia podczas kolacji czy posiłku, który jesz przed telewizorem i usiądź sobie razem z rodziną przy stole, zajmij się tylko i wyłącznie jedzeniem i zobacz, że zjesz znacznie mniej. Dodatkowo, jeśli jemy przed telewizorem, ten czas posiłku się wydłuża. I my tak naprawdę zjemy sobie przygotowane kanapki czy drugie danie i patrzymy i myślimy sobie, jak to? Zjadłem już całe danie, nie zauważyłam nawet. Natomiast kiedy jemy przy stole, zajmujemy się tylko i wyłącznie jedzeniem, faktycznie jesteśmy szybciej nasyceni i to, że już skończyliśmy pożywienie, jest to dla nas naturalne, dzięki czemu możemy iść robić jakieś inne, zajmować się czymś innym. Drugim aspektem bardzo ważnym do tego, aby nasz organizm funkcjonował prawidłowo, jest jedzenie powoli. Czyli należy powoli przeżuwać każdy kęs, odkładać widelec po każdym kęsie na talerz. To jest bardzo istotne, ponieważ informacja o tym, że spożywamy pokarm, dociera do naszego mózgu i do naszego żołądka po 15-20 minutach. Także tak jak mówiłam, tutaj wszystko siedzi w głowie i kieruje tym naszym apetytem. Jeśli jemy bardzo szybko, jeśli jemy na mieście, w drodze, nie zastanawiamy się nad tym, co jemy, możemy zjeść znacznie więcej. Jeśli robimy to powoli, szybciej się nasycimy, ponieważ ta informacja będzie w stanie dotrzeć do ośrodków głodu i sytości. Także badania mówią o tym, że naprawdę są to takie podstawowe zasady, które sprzyjają mniejszej ilości spożywanych kalorii. Następnie warto również sobie wspomnieć o podstawowej zasadzie, czyli o jedzeniu odpowiedniej ilości posiłków. Jeśli tych posiłków jemy za mało, no to wiadomo, że ten apetyt wzrasta i nasz mózg tak naprawdę domaga się jedzenia. Jeśli zazwyczaj jemy 4 do 5 posiłków dziennie, a jednego dnia nie będziemy mieli czasu i zjemy sobie 2-3 posiłki, to mimo wszystko w tych porach, w których codziennie jemy te pozostałe dwa posiłki, będziemy odczuwali głód, bo tak działa nasz mózg, mimo że na przykład nie mamy apetytu.
Więc jakby jeśli będziesz sięgać do lodówki po jakąś żywność, to warto się przez chwilę zastanowić, czy ja jestem faktycznie głodna, czy potrzebuję tej energii, tego pożywienia, czy po prostu mam na to ochotę, bo tak podpowiada mi mój organizm. Także to jest bardzo istotne. Warto sobie zrobić również takie ćwiczenie przed w ogóle wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w sposobie odżywiania i zanim rozpoczniesz odchudzanie, czyli określić swoje straty i zyski związane z odchudzaniem. Co ja zyskam, będąc na diecie? Na przykład to, że stracę tą masę ciała, na przykład to, że będę zdrowsza. To są takie zyski. Warto sobie założyć przed jakby rozpoczęciem procesu odchudzania, warto sobie założyć taki, nie wiem, zeszycik jakiś, gdzie będziecie sobie robić takie ćwiczenia, spisywać te wszystkie informacje i zaglądać co jakiś czas, żeby tą motywację swoją podnieść. Natomiast stratą w wprowadzeniu zmian będzie na przykład, nie wiem, rezygnacja z ulubionych słodyczy, tak? Tylko wtedy zastanówmy się, czy to jest faktycznie strata dla nas, czy to jest zysk. Także to jest bardzo istotne. O czym chciałam dzisiaj jeszcze powiedzieć? Otóż przy okazji funkcjonowania organizmu będzie on tylko i wyłącznie dobrze funkcjonował. Te ośrodki głodu i sytości będą nam działać prawidłowo, czyli faktycznie będziemy jeść tyle, ile nasz organizm potrzebuje wówczas, gdy te posiłki, oprócz tego, że będą częste, regularne, będą jeszcze pełnowartościowe, czyli nie może w nich zabraknąć żadnych elementów, żadnych składników. Tutaj najlepiej skorzystać z jakiejś diety specjalisty i taką poznać swoje zapotrzebowanie energetyczne, poznać, co tak naprawdę powinniśmy dostarczać codziennie swojemu organizmowi, aby on prawidłowo funkcjonował, aby nie zaburzać apetytu. Także to jest bardzo istotne. Zaczęłam troszeczkę mówić o takich ćwiczeniach właśnie motywacyjnych i na następnym spotkaniu chciałabym to rozszerzyć, czyli będę mówiła Wam, jak budować motywację, jak nie dopuścić do tego, żeby zniechęcić się do odchudzania. Zawsze dietetyk, czyli taka osoba jak ja, działa bardzo motywująco, ponieważ my sami często, czy to przy okazji stosowania diety, czy przy rozpoczęciu aktywności fizycznej, sami nie jesteśmy w stanie siebie zmotywować, się zmobilizować do tego, aby te zmiany w stylu życia były regularne i wprowadzane już na stałe. Także zapraszam do oglądania następnego filmu.